Witam was w pierwszym odcinku Gazeciara. Chcę zrobić to bardzo szybko, bo zawsze mi się wyłącza kamera, znaczy telefon. I to jest tak. A po pierwsze nazywam się Zuzia Łukasiewicz i mam kota, Łatka. Zaraz wam pokażę, bo tu gdzieś był taki piękny kotek. I to jest słodki jeszcze to. No i naprawdę bym chciała, żeby mi się to nagrało, bo że naprawdę i proszę mnie nie komentować i nie mówić, i nie hejtować mnie, bo naprawdę niedługo będę miała urodziny, dwudziestego piątego lipca, a mniejsza z tym, tu mam podobnego kota mieszańca, Łatka, gruby kotek, rybka mała. Yy, no i nie proszę mnie nie hejtować, no bo to tak smutno, no naprawdę smutno bardzo. To jest nauszniki. Bereński pies pasterski. Chciałam jeszcze coś przypomnieć, że moja koleżanka ma takiego psa, be, Berynczka. Bereński pies pasterski, on jest już duży. No i... No i Ada Zobel, to ona ma tego psa właśnie. No i on wabi się Magik, jest bardzo fajny. Tu można sobie przeczytać, bo ja już naprawdę nie mogę czytać, bo <clears throat> jeszcze, jeszcze jestem trochę chora i to jest takiego. No i jeszcze może zrobię pocztę dla Zuzi, ale już nie w tym sezonie, ale naprawdę jestem chora i już nie mogę naprawdę mówić. <clears throat> Nie, no, jestem uczniem klasy trzeciej. No ale naprawdę już nie mogę mówić, bo jestem tak zdenerwowana, bo no, wszystko mi się nie chce nagrywać. Najpierw nagrałam jedynkę, tylko mi się nie chciała wstawić. Już naprawdę jestem tak zdenerwowana. Wszystko już mam, wszystko mam podziurki w nosie. I to, to proszę sobie to przeczytać, bo to jest takie smutne. Już naprawdę nie mogę czytać. Jak mi się wyłączy, to bardzo przepraszam. Bardzo przepraszam. To jest tak, tak, tak. Aplikacja Ben, Taling Ben, do, coś tam, coś tam. Już nie mogę czytać, naprawdę czytać. Ben the Dog, to też polecam, bo jest to bardzo fajne. Proszę sobie to przeczytać, bo już naprawdę nie mogę. Tak. I tak. Ku jakoś zdążyłam. I chciałam jeszcze przekazać ten oto tego. I to jest pierwsze. I to jest drugie. I dobra, mam nadzieję, że to był krótki filmik. Papa. I na razie. I mam nadzieję,